Cześć, ja jestem Kasiulcia i witam Was w kolejnym odcinku Pokoi Widzów. Dzisiaj zajmiemy się pokojem Agnieszki, ale zanim przejdziemy do rzeczy, kilka słów odnośnie serii, bo wiem, że też nowi ludzie przychodzą tutaj oglądać akurat tą serię, trafiają na ten odcinek i może niekoniecznie wiedzą, o co chodzi. Także słuchajcie, tutaj w tej serii zmieniam pokoje wasze w życiu realnym na pokoje simowe. To znaczy wy, jako moi widzowie, wysyłacie mi zdjęcia swojego pokoju, a ja staram się go odtworzyć w Simsach, z modami oczywiście, bo bez modów byłoby naprawdę ciężko. Także staram się odtworzyć go z modami. I standardowo, jeśli chcecie, żeby to wasz pokój pojawił się w następnym odcinku Pokoi Widzów, koniecznie wyślijcie mi maila, w którym zawrzecie zdjęcia swojego pokoju, kuchni, jadalni, czego tylko chcecie, jakiegoś pomieszczenia w swoim domu. Pamiętajcie, że zdjęcia muszą być z różnych perspektyw. Najlepiej, żeby były sfotografowane wszystkie ściany, żebym ja mogła jakby ten kształt pokoju odtworzyć i wszystkie szczegóły. Także zdjęcia muszą być też wyraźne, niezamazane, no i żeby pokój był w miarę ogarnięty, ok? Także to tyle. W mailu musicie również zawrzeć informację, że wyrażacie zgodę na udostępnienie zdjęć w filmie oraz warto, jeśli podacie swoje imię, bo imionami nazywam odcinki poszczególne. No i to tyle chyba z takich drętwych wstępów. Myślę, że możemy przejść teraz do pokoju Agnieszki i zobaczyć, co Aga ciekawego nam podesłała. A więc Aga wysłała nam, jak sama nazwała, przedpokoju, salono, jadalnio, kuchnię kawalerki, w której aktualnie mieszka i zaznaczyła, że posprzątała jak na święta. <laughs> Także super, Aga jest też starszą widzką i bardzo chciałaby wziąć udział w zabawie. Także przejrzyjmy sobie zdjęcia kawalerki Agnieszki. Bardzo ładne wnętrza, jasne, skosy, no to było wyzwanie, ale oczywiście starałam się podołać. Mieszkanie jest przestronne, nie jest zagracone, naprawdę bardzo fajne. Podejrzewam, że w sypialni i w łazience też masz bardzo ładnie. <laughs> No, także meble są raczej ciemne, wnętrze jest jasne, więc fajnie to kontrastuje ze sobą. Jest sporo światła i co, i co, i co. Zobaczmy, co dalej. Kuchnia, tutaj też miałam trochę problemów z szafkami i z tym wszystkim, ale to zobaczycie już na speedzie, bo będzie hit. No, mieszkanie też ma fajną kolumnę, którą starałam się odwzorować. Mam nadzieję, że mi wyszło. Także zobaczmy na speedzie, jak wyglądało całe budowanie. Słuchajcie, bryłkę sobie stworzyłam taką w miarę, biorąc pod uwagę te zdjęcia, chciałam to jakoś tak odtworzyć. Mam nadzieję, że w miarę mi ten wzór jakby cały wyszedł. Aga, daj znać koniecznie, czy tak to właśnie się prezentuje. No i co, kochani, myślę, że nie będę Was tutaj zanudzać i opowiadać, jak i co po kolei robiłam. Jedynie mogę jeszcze zaznaczyć, że dostaję naprawdę ogrom od Was zdjęć i maili odnośnie właśnie tej serii. Jakie rymy.
Także bardzo wiele osób chce wziąć w niej udział, co mnie oczywiście ogromnie cieszy. Niektóre wnętrza są bardziej interesujące, inne mniej interesujące. Jedne są trudniejsze, jedne są łatwiejsze. Staram się urozmaicać tą serię też, żeby nie za każdym razem robić to samo. Czyli pierwszy pokój Marty mieliśmy taki bardziej z kolorami, była zieleń się pojawiła, było sporo zabawek. No i takie bardziej dziewczęce klimaty. Później mieliśmy Dominikę, już taki troszeczkę pokój starszej dziewczyny, mam wrażenie. Białe meble z szarymi akcentami, z czarnymi akcentami, bardzo ładne wnętrze nastolatki. No i teraz mamy Agnieszkę, czyli jeszcze starszą Wickę, która ma już swoje mieszkanie albo wynajmuje mieszkanie, nie wiem. Takich szczegółów mi nie zdradziła. W każdym bądź razie mieszka w kawalerce, także no kolejne wyzwanie. Sporo maili dostaję też z kuchniami, z łazienkami, z salonami się pojawiły. Także myślę, że coś z tego na następny odcinek wybierzemy, zobaczymy. Też paru chłopaków wysłało mi pokoje swoje, także myślę, że może jakiegoś pana w następnym odcinku zobaczymy. No nie wiem, nie wiem. Poczekamy na kolejne maile, bo po każdym odcinku przychodzi ich masa, także jest z czego wybierać. No a odnośnie modów, moi drodzy, to no ja staram się używać tego, co już mam, co ściągnęłam, ale no niektórych mebli albo obiektów, sorry za telefon, tu mi brzdąknął, niektóre meble albo obiekty, no nie mam takich, więc staram się też wyszukać w internecie, co mi zajmuje średnio po 2-3 godziny przed odcinkiem. <clears throat> No ta, pozdro. Bo oczywiście jeszcze w międzyczasie jakieś mody fajne spotkam i muszę je ściągnąć. Także staram się jakoś troszeczkę przygotować do tych odcinków i kosztuje mi to sporo czasu. Tak jak tutaj jakieś kolumny z kosy musiałam pościągać. Szukałam lodówki, nie mogłam znaleźć lodówki fajnej, naprawdę. Nic ciekawego nie wpadło mi w oko i tutaj lodówka jest słabym punktem tego mieszkania, tak mi się wydaje, bo jest to lodówka z takim automatem chyba do lodu. No a u Agnieszki ta lodówka jest taka normalna, standardowa, z zamrażarką i z lodówką. Także takiego czegoś no nie mogłam znaleźć. Kurde, jestem ślepa albo niewidoma, nie mam pojęcia. Co tam więcej było problemem? Czekajcie, niech się zastanowię. Tutaj w sumie no szafki też nie są idealne, nie ukrywajmy. Te górne szafki też nie są idealne. Kuchenka nie jest idealna, bo kuchenka u Agnieszki jest taką wąską kuchenką, a ja takiej nie mogłam znaleźć i mam niestety taką szeroką, co może trochę psuć cały efekt. No stół w jadalni też może nie jest do końca taki, jak powinien być, natomiast wydaje mi się, że mocnym punktem tego mieszkania jest na pewno salon. Tutaj ta kanapa jest praktycznie identyczna jak ta w pokoju Agnieszki, tak mi się wydaje.
Że naprawdę tutaj salon wyszedł całkiem spoko. Okno też myślę, że całkiem niezłe, ten grzejnik pasuje, no skos nie jest najlepszy, ale nie mogłam znaleźć innego, więc musiałam dać niestety skos w kafelki, w cegiełki. A u Agnieszki jest to skos pokryty bodajże białą farbą, ściany są takie delikatnie brzoskwiniowe, bym powiedziała, morelowe, coś takiego, natomiast skos jest chyba biały. Więc no, chciałam oddać ten chociaż kolor. Też tutaj w tym momencie, co widzicie, tą szafę, którą staram się umieścić, to tego miejsca na zdjęciach u Agnieszki nie zauważyłam, nie było to pokazane, ale tak można było gdzieś delikatnie, no tak z perspektywy bocznej zajrzeć i było coś czarnego, także mogę podejrzewać, że to jest szafa. Szczególnie, że widać było, że jest ten taki właśnie wypustek, ta taka, no nie wiem jak to nazwać, słowa mi brakuje, no taki kwadrat, <laughs> jak to nazwać, wnęka? Może coś takiego? Po prostu kuchnia od przedpokoju jest oddzielona grubą ścianą, podejrzewam, że w coś w nią można włożyć, więc stąd moje tutaj uznanie, że będzie tam szafa. Nie wiem, czy tak jest. Agnieszka koniecznie daj znać, czy stoi tam szafa. <laughs> No i co tam więcej, co tam więcej? No ogólnie, słuchajcie, jak to w tej serii, czyli dużo przestojów, bo no, szukam jakichś obiektów, jakichś małych, drobnych elementów dekoracyjnych, no i to zajmuje mi masę czasu. Normalnie jak robię speedbuilda, to przeglądam sobie, załóżmy, dekoracje, no i wybieram po kolei, na przykład to, to, to i kilka przejrzę, przeważnie coś mi się spodoba i se biorę. Natomiast w pokojach widzów muszę już brać tylko to, co będzie zamiennikiem tego z pokoju, więc często długo mi zajmuje szukanie akurat czegoś, co będzie odpowiednio. Więc no, domofon nawet, słuchajcie, jest, tylko taki może troszkę inny niż ma Agnieszka, ale innego serio nie mogłam znaleźć. Wpisywałam w Google domofon Simsy 4, oczywiście po angielsku to chyba Intercom się nazywa. Intercom The Sims 4, nic mi nie znajdowało, szukałam też w jakichś innych setach, nic nie mogłam znaleźć. Jedyny domofon, jaki udało mi się już kiedyś znaleźć, to właśnie ten. Czego nie mogłam znaleźć? Skrzynki z korkami, która jest u Agnieszki na przedpokoju przy wieszaku na ubrania. Też nie mogłam takiej skrzynki z korkami znaleźć. No i ten wieszak na ubrania też nie jest taki, jak ma Agnieszka. Jednak, no wiecie, kochani, tutaj nie da się zrobić wszystkiego jeden do jednego. No wydaje mi się, że to byłoby niemożliwe. Także niektóre elementy niestety trzeba zastąpić imitacją jakąś, odpowiednikiem, czymś po prostu zapchać dziurę. No, jakkolwiek to zabrzmiało. Wiecie, o co chodzi. No. Ogólnie co tam jeszcze mogę powiedzieć? To mieszkanko kojarzy mi się z pewnym mieszkaniem, w którym ja mieszkałam kiedyś w Białymstoku z Karolem, też w kawalerce i mieliśmy podobny układ. Może jakby delikatnie inny, ale bardzo podobny. Znaczy u nas, jak się wchodziło, to na wprost była łazienka, natomiast od razu w prawo był tak jak tutaj otwarty salon z kuchnią, no i sypialnia była oddzielnie, także sypialnia była malusieńka. Tak, ale klimat ogólnie i kolory i meble były bardzo, bardzo podobne.
Mieliśmy jeszcze sporo srebrnego, bo tam takie rury były, elementy z rur, takie srebrne przy barku, bo był barek właśnie między kuchnią a salonem. No i taka sytuacja, ale ogólnie styl mieszkania bardzo podobny. I też mieszkaliśmy na samej górze, mieliśmy skosy <laughs> w sypialni. W salonie nie mieliśmy skosów, w sypialni mieliśmy. No to taka sytuacja. Teraz też mieszkamy w kawalerce, ale to głównie ze względów finansowych, bo tutaj w Monachium mieszkania są z kosmosu drogie. Naprawdę, ceny są kosmiczne. Także o to chodzi. No i co jeszcze chciałam Wam powiedzieć? Kochani, ogólnie ta seria ma bardzo dużo wyświetleń, także wnioskuję, że Wam się bardzo podoba. No to super, cieszę się, bo mi też się całkiem fajnie tą serię prowadzi. Bardzo fajnie tworzy mi się te pokoje. Najgorzej właśnie z odwzorowaniem tych modów, szukaniem tych modów, bo trochę to zajmuje jednak. A staram się te odcinki wrzucać co tydzień. No i jeszcze pamiętajcie, co tydzień wchodzi speedbuild. Aktualnie mamy te wyzwanie domki o określonym rozmiarze. Także tam też muszę ten speedbuild przygotować, a jak wiecie, no buduje się i mebluje bardzo długo. Taki pokój simowy tutaj w tej serii kosztuje mnie około 2 godzin, myślę, czasu, coś takiego. Około 2 godzin, zależy też od pokoju. Ten chyba robiłam właśnie godzina 50, około 2, z przerwą tam na kawę. <laughs> O, co zrobiłam kawę. No, także no troszkę czasu, plus jeszcze szukanie modów, to naprawdę z 3 godziny bite mi zeszło. Szukanie modów. No, to taka sytuacja. Więc jak widzicie, sporo czasu w tygodniu mnie kosztują te speedbuildy, ale to jest jedna z moich ulubionych serii. Ja ogólnie bardzo lubię meblować, jak oglądaliście Q&A albo i nie, albo się domyślacie, albo gdzieś słyszeliście, to ja jestem zdecydowaną fanką budowania i meblowania niż rozgrywki. O tak, czyli bardziej to sprawia mi radość niż samo granie. I tak miałam zawsze, jak grałam w dwójkę, grałam w jedynkę, grałam w trójkę. Zawsze bardziej lubiłam meblować, czyli wiecie co? Kiedyś bywało tak, że tworzyłam jakąś rodzinę, miałam w głowie scenariusz na tą rodzinę, jak tam będę nimi grała i tak dalej. Tworzyłam sobie tą rodzinę, oczywiście też sporo czasu poświęcało mi zabawa w kasie, bo też to bardzo lubię, więc jak już sobie stworzyłam tych idealnych simów, jakich chciałam do tej rozgrywki, wchodziłam na działkę, gdzie chciałam wybudować dom, zaczynałam budować dom i to mnie kosztowało bite pół dnia, naprawdę. I jak już skończyłam meblować i włączyłam sobie rozgrywkę, to już mi się odechciewało <laughs> grać. Tak było przeważnie. No i wiele tak moich rozgrywek właśnie wyglądało, że tworzyłam rodzinę, super pomysł, zapalona byłam do tego, będę grać, super, mam pomysł i a wiecie, to tu, tam, ta praca, taka praca, ten chłopak, taki chłopak, wiecie, dzieci, to tamto, sobie ułożyłam wszystko, budowałam dom pół dnia i później myślę, dobra, nie chce mi się już tą rodzinkę grać. No i później przychodził następny dzień, następny pomysł na scenariusz, tworzyłam nową rodzinkę, budowałam nowy dom i tak to trwało i później znowu mi się nudziło i tak dalej, i tak dalej. Także tak było.
No i też pamiętam jeszcze moja przyjaciółka też czasem mnie prosiła, żebym właśnie jej wybudowała domek, bo fajnie jej się zawsze podobało, jak ja budowałam. Madzia, pozdrawiam, jeśli oglądasz. No ona też lubiła i pamiętam, że ona była zdecydowaną fanką rozgrywki, a nie budowania. A ja z kolei odwrotnie, fanką budowania, nie rozgrywki. Więc często jak ja do niej szłam, to właśnie jej budowałam domki, a jak ona była u mnie, to grałyśmy, no nie, w rozgrywkę. No takie były nasze początki, wiecie. Ja miałam pierwsza komputer i graliśmy w Simsy w ten sposób, że Magda przychodziła do mnie, siadała obok mnie i napierdzielałyśmy, to znaczy ja grałam, ona siedziała obok i razem tworzyłyśmy scenariusz. O, to weź teraz tutaj, o, to weź to, weź tam, to wiecie, o co chodzi. I tak sobie, nie, jakbyśmy się bawiły w lalki dosłownie. Tak więc sobie grałyśmy w Simsy. No, taka była kiedyś sytuacja. No i co, moi drodzy, tutaj już patrzę powoli, kończę ten salon. No, salon jest zdecydowanie według mnie mocną stroną tego mieszkania, całkiem nieźle mi to wyszło, tak mi się wydaje. No, lampy nie mogłam znaleźć idealnej, wierz mi, Aga, przeszukałam cały internet wzdłuż i wszerz. Nie znalazłam lampy taką, jaką masz, więc starałam się coś, co ma po prostu jakby dwa klosze, jeden do góry, drugi tak troszeczkę niżej. Znalazłam to, co widzisz. Więc taka lampa. Jeśli chodzi o łazienkę, o kuchnię, to tutaj też z szafkami miałam ogromny problem. Ogólnie, kochani, jak ja robię tą serię, to przed tym, jak zacznę nagrywać, tworzę sobie szkielet tego budynku, tego pokoju, tak jak widzieliście, i mebluję go sobie, tak mniej więcej. To znaczy, dobieram szafki, jakie użyję, takie główne elementy sobie już wybieram, żeby później nie przeglądać miliona szafek, tylko wiecie, już wiedzieć te, pyk, kliknąć, no nie, wiecie, o co chodzi. Więc staram się w miarę to wybrać. Oczywiście dekoracji, no nie, no bo to by trwało milion godzin, to byłoby bez sensu na dwa jakby dwa speedbuildy tworzyć, jeden z kamerą, drugi bez sensu. Więc chociaż takie główne obiekty, czy jak kanapa, jakiś telewizor, szafki, właśnie tutaj lodówka, sobie staram się już wybrać mniej więcej, żeby wiedzieć później, gdzie kliknąć. No i tak, także tutaj przed tym nagrywaniem właśnie wybrałam takie szafki, przejrzałam wszystkie swoje, nie znalazłam nic bardziej odpowiedniego, wiem, że Aga ma jaśniejsze blaty, no ale coś takiego tylko mi tutaj przyszło pasującego. Lodówka, jak widzicie, no to no nie to, co ma Agnieszka, ale załóżmy, że jest ok. Bo ogólnie miałam coś podobnego do niej, ale kolorów nie miałam srebrnych, tylko wszystko jakieś takie, wiecie, pastelowe. Więc chyba lepiej dać srebrną lodówkę o trochę innym kształcie, niż lodówkę o podobnym kształcie, ale w zupełnie innym kolorze. No to chyba się mija z celem, tak mi się wydaje. No dobra, kochani, to sobie obejrzyjcie do końca i ja już się zamykam, bo już mi wyschło gardło do końca.
A w ogóle nagrywam to 22 w swoje urodziny i chciałabym przy okazji tego filmu bardzo podziękować, kto dotrwał do tego momentu, wszystkim, którzy złożyli mi życzenia na grupie na Facebooku. Nigdy się nie spodziewałam, że ktoś będzie pamiętał, że ja mam urodziny, przyjdzie na grupę, złożyć mi życzenia, czy napisze mi gdzieś pod filmem, czy coś. Także wszystkim osobom bardzo, bardzo dziękuję. Wy to zobaczycie dzisiaj w sumie. Ja to nagrywam dzisiaj, wy to zobaczycie dzisiaj. Także taki hit. No, magia, magia. No więc tego, więc dziękuję raz jeszcze wszystkim za życzenia. Jestem starą babą już, no słuchajcie. Dobra ludzie, także spotkamy się na podsumowaniu i mam nadzieję, że tym razem nie wetnie mi zdjęć, bo w tamtym odcinku wcięło mi zdjęcie na podsumowaniu. I ja do Was gadałam, opowiadałam, co widzę na tym podsumowaniu, na porównaniu zdjęć, a Wy nie widzieliście tam, było czarne tło. Po prostu coś mi się w filmie zepsuło. Oczywiście te zdjęcia wstawiałam Wam na Facebooka, także link macie tam i w opisie, i w komentarzu pod tym filmem. Kto jeszcze nie widział podsumowania, to mógłby udać się na Facebooka i sobie zobaczyć. Także mam nadzieję, że w tym filmie takich jaj nie będzie i że pokażę Wam fajnie te podsumowanie bez żadnych czarnych ekranów, tylko zobaczycie zdjęcia. Także no, gadam od rzeczy, bo już po prostu wyschło mi gardło. Także tego, widzimy się za chwileczkę w podsumowaniu.
Thought about this too much. What's there left to say? Throw your stones the river. Like me, it drifts away. I would watch you stare. I would watch you stare. Oh, but there's no one there. We can figure this out. Put your feet down. We are the lucky ones. Swallow your choice, it's done. Terrified of what's left remains unsaid until you break my mind.
Till you break my mind.
Until you break my thought.
Till you break my thought. I'm throwing wishes in a well in hopes that you will keep them for yourself. And know there was a time when we never let go, never let go. Ooh, we never let go.
We can figure this out. Put your feet down. We are the lucky ones. Swallow your choice instead. Terrified of what's left remains unsaid until you break my mind.
Till you break my mind.
Until you break my thought.
Till you break my thought.
These sticks and stones will break.
They will break, they will break, they will break. Oh, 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 yeah, yeah. No, no.
Let this be another knot to tie around my bed at night. I know I've lost the fight to erase your face, my mind. Awake, I lie here staring up beyond the sky. Oh, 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 oh. It took a whole lot of energy to get back on my feet. Spent too long on the ground, the world will pull you down. I just want to shout, what were you thinking of today? Is this my savior? Love again, no one can blame you. No one can blame you.
No one, no one can blame you.
No one can blame you. You're my savior.
No one can blame you.
You're my savior.
Savior.
I give in to the lesser fight. My body aches to be satisfied. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes. I'm reaching out for the easy high. Please fortify this strength of mine. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes. I give in to the lesser fight. My body aches to be satisfied. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes. I'm reaching out for the easy high. Please fortify this strength of mine. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes.
No i dobra, mamy to, wchodzimy do środka. Na początku pokażę Wam standardowo, jak to wygląda na tabulatorze, a na koniec zobaczymy efekt porównawczy na zdjęciach. Także tak, no ta kolumna całkiem fajną robotę tutaj robi. Wcześniej jakoś nie używałam kolumny w Simsach, wydaje mi się, że to był błąd, bo całkiem fajnie tutaj do rozgrywki wnoszą takiego smaczku do pomieszczeń, także warto używać kolumn. No i co, widzimy salon, ten element mieszkania, z którego jestem najbardziej zadowolona, tak mi się wydaje, ta kanapa głównie. No bo tutaj co świeczka i zegarek i telewizor, nie? Ale kanapa naprawdę fajnie nam wyszła, tak mi się wydaje. Okno też całkiem fajnie. No skosy starałam się odwzorować, dajcie znać, czy to jest jakoś ok, czy to nie wygląda tak sztucznie. Wydaje mi się, że całkiem nieźle. No i co, zobaczmy teraz tutaj lustro mamy, takie jak u Agnieszki, tu światła. No i co, za moment przeniesiemy się do kuchni. Tutaj jeszcze rzut na drzwi wejściowe. Mamy kuchnię, stolik, trzy krzesła, jest radyjko i słuchajcie, na stole leżą takie siedziska od krzesła, takie poduszki na krzesła, ale nie mogłam znaleźć żadnych mat. Serio, przeszukałam już przy poprzednim speedbuildzie cały internet w szukaniu mat na stół. Nie znalazłam, więc musiałam użyć, kurczę, czegoś imitującego, bo ten stół był strasznie pusty. Kafelki tutaj w kuchni są standardowe z gry. Nie miałam jakichś ciekawszych i czegoś bardziej podobnego, więc użyłam tego, co mam. Obrazki tutaj, tak jak u Agnieszki, z kawą. Tak mi się wydaje, że miałaś tam obrazki z kawą. Więc co? Zobaczmy teraz zdjęcia porównawcze. No i tak, po lewej standardowo macie Agnieszkę, po prawej standardowo macie Katarzynkę, czyli zdjęcia Simsowe. No i co? Teraz rzut na kuchnię. Oczywiście pamiętajcie, że w Simsach nie można ustawić jakby kąta zdjęcia, czyli nie mogę sobie tak trochę jakby aparatu przekręcić. Więc niektóre są z troszeczkę innej perspektywy robione, ale mam nadzieję, że Wam się podobają i że są całkiem podobne, także obejrzyjcie sobie te zdjęcia, a ja będę się z Wami powoli żegnać. Zapraszam Was już na następny odcinek. Pamiętajcie, żeby wysyłać zdjęcia swoich pomieszczeń, jeśli chcielibyście zobaczyć je w następnych odcinkach. No i to tyle, moi drodzy. Ja Wam życzę miłego dnia, miłej końcówki tygodnia, właściwie jeszcze nie końcówki, połowy tygodnia. No i co? Widzimy się już niebawem. Trzymajcie się ciepło i do następnego.
Taking all my kisses back, I want my kisses back from you.